Wydawnictwo komiksowe na MFC uraczyło wszystkich komiksem Wilq The Best of. Wilq, no myślę, że to jest już marka, której nie trzeba przedstawiać, aczkolwiek warto. Wilq, czyli superbohater z Opola, aczkolwiek to jest parodia superbohaterskich komiksów.
Tak.
I The Best of to są historie, które normalnie czytelnicy mogli przeczytać w pierwszych czterech zeszytach, które po prostu już nie są dostępne. Słuchajcie, jeśli macie gdzieś właśnie zeszyty i to od razu wam mówię, że to już są białe kruki, możecie być zadowoleni, że macie wartościowe komiksy. Później jeszcze wyszedł Wilq dwa tomy w twardej oprawie, też z bardzo małym nakładem w kolorze i to też były dodruki tych historii, plus jak dodatki, aczkolwiek one znowu zniknęły z rynku.
Starych. Mhm.
Także wydawnictwo komiksowe uzupełnia tą lukę, czyli tomik The Best of. Jak Wojtek Szot powiedział podczas rozmowy, jak przeprowadzałem z nim sondę na festiwalu, że to jest od początku do końca jedna wielka zabawa, jedna wielka beka, przyjemność, radość, no bo z tym nam się kojarzy Wilq.
Tak, szczególnie, że jest go ostatnio dużo. Mieliśmy go w kampanii reklamowej bodajże Hopcoli, a teraz jeszcze wyszła animacja na podstawie Wilka, która jest chyba w tej chwili nawet dostępna do obejrzenia.
Tak, przez rok jest za darmo, oficjalnie można zobaczyć. To jest 7-minutowy filmik, bardzo dobrze utrzymany w komiksie, w klimatach komiksu i po prostu po obejrzeniu tego filmu po prostu aż chce się więcej i się okazuje, że tak naprawdę to jest świetny pomysł, żeby zrobić od razu cały serial.
Cały serial, tak.
Tak, ale wracając do komiksu.
No, mieliśmy serial, mamy animację, to mamy teraz właśnie zbiorek wybranych opowieści.
Ja pamiętam, jak czytałem na bieżąco wtedy, jak wychodziły zeszyty te pierwsze, chodziłem wtedy do liceum, pożyczałem swojemu poloniście. <laughs> Wilko mi pożyczał Thorgala, ja mu pożyczałem Jeża Jerzego i Wilq. I on wtedy powiedział mi, że Filip, czytając Wilq, chamieje z dnia na dzień. <laughs> I faktycznie, Wilq to jest humor trochę hardkorowy, trochę obrzydliwy, ale bardzo, bardzo śmieszny, to trzeba powiedzieć. Nie oszczędzają twórcy, którymi są Bartosz Minkiewicz, Tomasz Minkiewicz, nie oszczędzają nikogo, nie oszczędzają Unii Europejskiej, szalonych naukowców, studentów, w zasadzie nikogo.
Jak już się ma komuś dostać, to wszystkim.
Tak, do tego niesamowite wulgaryzmy. To słowotwórstwo <laughs> jest po prostu fenomenalne. Komiks Wilq czyta się wielokrotnie, wraca się do tego, ponieważ są teksty, które się cytuje wręcz. Ja pamiętam, że ze znajomymi każdy ma jakiś tam cytat, którego nawet nie wiesz, już nie pamiętasz, że są z tego komiksu. Na przykład mój brat cały czas cytuje Entobenta, <laughs> jego hardkorowe słownictwo, którego no nie zacytuję na antenie, ponieważ no, są to po prostu jedne wielkie wulgaryzmy. A do tego szata graficzna, która powoduje, że czytelnicy rozmawiają. Ponieważ rozmawiają o czym? Ponieważ Wilku wydaje się zrobiony na tak odwal się, kreska undergroundowa, czysty kontur. W zasadzie te komiksy wyglądają jak rysunki zrobione gdzieś tam na wykładach, tak od niechcenia trochę i tak dalej.
A to nadaje temu charakteru.
Oczywiście to nadaje temu charakteru, tym bardziej, że twórcy śmieją się też ze swoich tych rysunków. Na przykład Alkman jest zawsze rysowany z takim uśmiechem.
Mhm.
Entombed ma ten grymas, Wilku też cały czas ten wykrzywiony nos i oni się śmieją z siebie, ponieważ jakby w komiksie robią wywiady ze sobą samym, jakby ten komiks to niby był na planie filmowym, oni to tak naprawdę kręcą film, a nie, że biorą udział w komiksie. I właśnie w tym momencie jakby szydzą z tego, że Alkman, kiedy jest denerwowany, to musi machać tak rękoma, <laughs> żeby pokazywać, jakie ma stany emocjonalne. Aczkolwiek tak, no taka szata graficzna minimalistyczna, aczkolwiek tutaj trzeba przyznać, że chłopaki świetnie pokazują, świetnie prowadzą narrację.
Mhm.
Rewelacyjna animacja, płynie się wzrokiem po tym komiksie i faktycznie genialnie można odczytać te genialne animacje, które są drobne, bardzo filmowe i tak dalej, aczkolwiek w komiksie często się nie stosuje takich szczegółowych, pokazuje się tylko to, co jest niezbędne tutaj dla pokazania lepszej sceny właśnie, albo dla podkreślenia dowcipu. Chłopaki nie boją się pokazać, nie boją się rozwinąć danej sceny, żeby po prostu efekt był dużo, dużo lepszy. W tym zbiorku mamy historię, to są zbiór krótkich historyjek, one nie są ze sobą jakoś specjalnie powiązane, w sensie, że nie mamy takiej ciągłości, żeby zrozumieć, o co chodzi w historii tam 12 czy 13, musimy znać 5 poprzednich. Oczywiście tam są zachowani są bohaterowie, ciągłość tam wydarzeń, aczkolwiek no jakby można sobie to dawkować, można wziąć którykolwiek komiks do ręki i bez znajomości poprzednich i będziemy mieli po prostu świetną, świetną zabawę.
Ja przede wszystkim jeszcze chciałem zwrócić uwagę na to, że komiks jest strasznie ładnie wydany.
Mhm.
Jest twarda oprawa, papier jest ładny i no za taką cenę taki komiks nic tylko brać.
No Wilku to jest marka, słuchajcie. To jest naprawdę komiks, który już zdążył się wypromować. Już jeśli chodzi o zeszytowe wydania, to mamy któryś tam nasty już obecnie.
No.
I no, jeśli nie znacie w ogóle Wilku, to najpierw proponuję wam wygooglować sobie film animowany, <laughs> wygooglować sobie ich profil, stronę na Facebooku czy tam bloga, ponieważ oni tam udostępniają. Jestem pewien, że nagle okaże się, że te wszystkie komiksiki, rysunki satyryczne albo komiksy niezwiązane z Wilku, ponieważ Minkiewiczowie robią różne komiksy, ale ta kreska nagle się okaże, że już widzieliście te komiksy gdzieś na demotywatorach, gdzieś tam na Kwejku i tak dalej i nagle się okaże, o kurczę, to jest wszystko, to jest Wilku.
Tak, tak.
Nie? I tak.
Swoją drogą w środku znów jest dosyć ciekawy zapis, jeśli chodzi o cytowanie w cudzysłowie komiksu. Tak jak w Fatal wtedy zwróciłem ci uwagę, że to jest tam napisane, że można używać fragmentów do celów recenzyjnych, tak tutaj mamy coś podobnego.
Mhm.
Nie wiem, czy na to zwróciłeś uwagę.
Nie czytałem. Nie zwróciłem.
Książka, którą nabyłeś, jest dziełem twórców i wydawcy. Prosimy, abyś przestrzegał praw, jakie im przysługują. Jej zawartość możesz udostępniać nieodpłatnie osobom bliskim lub osobiście znanym. Jeśli cytujesz jej fragmenty, nie zamieniaj ich treści i koniecznie zaznacz, czyje to dzieło, a kopiując jej część rób to wyłącznie na użytek osobisty lub znajomych i rodziny. Streszczenie prawa <laughs> cytatu.
Ja bym tutaj z chęcią zaczął cytować, po prostu jestem świadom, że jakbyśmy zaczęli tutaj czytać poszczególne fragmenty z tego komiksu, to byśmy rozbawili wszystkich słuchaczy teraz.
Tak. <laughs>
No niesamowita lektura i proponuję się spieszyć, ponieważ znając tendencję Wilq ma do tego, że szybko znika z rynku.
Znika, tak.
Także The Best of Wilq, superbohater z wydawnictwa komiksowego.